Nazywam się Adam Paygert, mam lat dziewięćdziesiąt trzy, więc już pra-, jestem już starcem prawie sekularnym. No, przeżyłem wojnę od szesnastego do dziewiętnastego ro-, do dwudziestego roku życia. Potem studia filozoficzno-teologiczne i trzydzieści kilka lat pracy publicystycznej w zakresie tematycz-, tematycznym bardzo mi bliskim, mianowicie filozofia i teologia. Jestem urodzony w majątku ro-, ojca Sidorów nad Zbruczem. Zbrucz to jest dawna granica polsko-rosyjska. Ojciec Józef Kalasanty Paygert, urodzony w osiemset dziewięćdziesiątym drugim, umarł w dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Ziemianin z wykształceniem agrotechnicznym. Potem się ożenił właśnie z tą Józefią, Józefą Trzecieską z Dynowa. No i już potem prowadził majątek aż do roku, aż do września trzydziestego dziewiątego, prawda?
Pan urodził się jako drugi z kolei.
Ja się, ja się urodziłem jako drugi, tak, tak, jako drugi. Pierwsza była Małgosia, drugi, drugi był Adam, trzeci była, trzecia była Tereska, a, a czwarta była Zofia.
W Dynowie um, były jakieś rodziny żydowskie.
Dynów był całkowicie w siedemdziesięciu procentach żydowski, ale nie tylko w Dynów, Dynów, głównie nasze te, te okoliczne miasteczka otaczające Sidorów, na przykład Probużna. Probużna była stolicą handlu końmi na całe Podole. To było siedem kilometrów, dziesięć kilometrów od, od Sidorowa. To w stu procentach żydowskie. Husiatyn w stu procentach żydowskie. Albo prawie, prawie że. Żydzi w tych miasteczkach zajmowali się najczęściej rzemiosłem. Rzemiosłem i, no, i, i handlem, oczywiście handlem. W trzydziestym dziewiątym, proszę pani, Weszli Sowieci do, do Sidorowa o godzinie ósmej rano siedemnastego września. I natychmiast aresztowano mojego ojca, właściwie internowano. Myśmy zostali we dworze jeszcze do, do grudnia trzydziestego dziewiątego i w grudniu trzydziestego dziewiątego, z początkiem grudnia trzydziestego dziewiątego roku jeszcze nas trzymano w tym dworze. Chłopi nie chcieli nas ruszyć. Dopiero interwencja ze z powiatu z, przyszła z interwencja, że musicie pamieszczyków, pamieszczyk to się to, to słowo techniczne, pamieszczyk, pamieszczyk, pamieszczyków trzeba wyrzucić, prawda? No, ale zanim to zrobili, to myśmy się dowiedzieli, przyszedł telegram od ojca i pamiętam takiego chłopca stajennego, też dał dowód tego, jak jest zżyty z nami. Macha tele, telegramem, pan domoj, pan w domu, pan jest, pan wolny, pan to znaczy mój ojciec, prawda? I teraz przy, przylatuje do nas, że ojciec, ojciec wrócił do Lwowa. Ojciec wrócił do Lwowa, nie do Sidorowa, tylko do Lwowa. W Lwowie była jego matka, jego w kamienicy, bo kamienica, mieliśmy tam, mój dziadek miał trzy kamienice. piątego grudnia wyjechałem z Sidorowa, ja jeden, i na szóstego grudnia stanąłem we Lwowie i po raz pierwszy zetknąłem się z tymi ogromnymi portretami i to było przerażające, przerażające. Był ten kontakt z tym, ten pierwszy kontakt z Lwowem, już, już ten wojenny kontakt był strasznie przykry. Po kilku dniach przyjechała matka z, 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 ze siostrami. Ja stale myślałem o jedzeniu. To jest takie typowe zjawisko podgłodzia. Człowiek ma co jeść, ale, to, ale, ale jedzenia jest tyle, że się stale o jedzeniu myśli. Bardzo ważnym dla nas Żydem to był właśnie sekretarz mojego ojca, Beniamin Bazar, urodzony w osiemset dziewięćdziesiątym czwartym, czyli prawie rówieśnik mojego ojca, który okazał się człowiekiem ogromnej, ogromnej życzliwości, ogromnej szlachetności. Kochany Benio zorganizował transport konny z Sidorowa do Lwowa z jedzeniem dla nas. Dwie fury jedzenia. Jakiż to był ogromny dar. Do maja czterdzieści dwa ci młodzi Pejgertowie, to znaczy ja i moje siostry, byliśmy we Lwowie, a potem przyjechaliśmy do Dynowa. I ja w połowie, w czterdziestym trzecim roku przed Bożym Narodzeniem przyjeżdżam odwiedzić rodziców i, i witam jej tatuś i mówi: tatuś, słuchaj, jest u nas jedna pani, panienka. Ta panienka uchodzi za siostrzyczkę naszą, siostrzyczkę twoich sióstr. I dobrze było, żebyś ty traktował ją jako bardzo bliską i bardzo kochaną, jest bardzo siostrzyczkę. Ja mówię, no oczywiście. Oczywiście Żydówka? Tak, Żydówka. I, i ona się związała z nami. Z tej książki tego męża, późniejszego męża, dowiedziałem się, że Haneczka weszła do pokoju, do, do, do jadalnego pokoju, w którym siedziało, siedziało troje ludzi, pili herbatę ze sacharyną. Starsza pani, Emilia Pajertowa, moja babka, matka mojego ojca, i oni dwoje, tatuś i mamusia. Wstaje dziewczynka i ta dziewczynka idzie tylko do tej babci. Wiedziała. Proszę pani, ja jestem Żydówką. Nie kończ, dziecko, nie kończ. Masz tu dom. Masz tu dom. To jest twój, twój dach nad głową. Została ta Haneczka, która się nazywała, wtedy się nazywała i potem używała dalej tego imienia i nazwiska, Hanna Nizimek, Nizimek. A była córką kupca zbożowego. Znajomość była poprzez te, te transakcje zbożowe zawierane jeszcze przed wojną, prawda, z jej ojcem. I ta dziewczynka chodziła do kościoła i uchodziła za naszą kuzynkę. Oczywiście, że po kilku tygodniach czy miesiącach zaczęto tam szemrać naokoło. O, oho, jaka tu kuzynka. Nie kuzynka, Żydówka. O. Jak się zbliż, zbliżył front sowiecko-niemiecki i zaczęły się bombardowania sowieckie Lwowa, wtedy rodzice przenieśli się razem, z, z, idąc naszym szlakiem, szlakiem swoich dzieci, przyjechali do Dynowa. Prawda? Dynów to, było, to była siedziba rodzinna mojej matki, prawda? I razem z nimi przyjechała ta Haneczka. Ale też zaczęto tam gadać w tym Dynowie, gadać, o, ho, ho, to na pewno nie jest krewna. Wystarczy, wystarczy to powiedzieć. Wystarczy powiedzieć to.
Puścić w taką w powietrze, w, tak, w taką atmosferę społeczną tylko takie pytanie. To na pewno nie jest kuzynka. Prawda? No i ona to wyczuła i dlatego też jak tylko przyszli Sowieci, to ona, to ona wyparowała do Lwowa. Już nie, już nie była zagrożona bezpośrednio, prawda? No i w, tam, w tym Lwowie spotkała tego Szlomo Wolkowicza, prawda? I potem nazywał, była, potem się do niej adresowało Hanna, Annach Wolkowicz. Prawda? Babcia przyjęła dlatego, że babcia była osobą bardzo religijną i straszliwie przeżywała tą, tą mękę Żydów. Bardzo, bardzo przeżywała. Była osobą religijną, ale tak nawet teologicznie religijną.